Mam dzisiaj wielką przyjemność przedstawić Państwu pana profesora Jurka Olszewskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani.
Dziekana Wydziału Wojskowo-Lekarskiego Akademii Medycznej w Łodzi. Nasze spotkanie nie jest tak zupełnie przypadkowe, ponieważ słyszałam o panu już od dość dawna. Jest pan dumą swojej miejscowości, a mianowicie Kikoła, podlipnowskiego Kikoła. Ale zacznijmy od tego pana oryginalnego imienia. Dlaczego nie Jerzy, a Jurek?
Powód jest taki, że jestem siódmym dzieckiem w kolejności, ale pierwszym synem. To był tak szczęśliwy, że po prostu w urzędzie stanu cywilnego podał zdrobniale imię Jurek, a nie Jerzy.
Wyczekiwanym.
No i tak się stało, że na początku, kiedy byłem jeszcze uczniem szkoły podstawowej, średniej, to nie przeszkadzało, ale kiedy skończyłem studia, zacząłem publikować różne prace, artykuły, to jednym z głównych zarzutów to było tak, dlaczego pan tak sobie zdrobniale pisze w tej pracy i często mi zmieniano to imię na Jerzy. I mam kilka takich publikacji, że w końcu już dałem sobie spokój i już nie wprowadzałem z błędu redaktora, który tą pracę tam przyjmował i tak dalej. Także to było trochę dla mnie takie bardzo wesołe, ale też często w urzędach spotykałem się, że przedstawiałem się, że Jurek Olszewski, ale pani w urzędzie pisze Jerzy. Ja mówię, przepraszam, Jurek, jak to Jurek?
Jurek, tak, po prostu. I tym się pan różni od wszystkich innych Jerzych tego świata. Panie profesorze, ale można by przypuszczać, że siódme dziecko w rodzinie, pierwszy chłopak, 6 starszych sióstr.
No i później jeszcze była jedna siostra i jeszcze po tej siostrze dwóch braci. Zresztą najmłodszy brat też skończył, jest absolwentem Wojskowej Akademii Medycznej, skończył studia lekarskie.
No to gratuluję, bo właśnie można by przypuszczać, że będzie pan bardzo rozpuszczonym dzieckiem, a tymczasem okazuje się, że jednak zupełnie inaczej się stało.
To znaczy, pani redaktor, no, w tamtych czasach, ja chyba z Kikoła, tata miał, o ile dobrze pamiętam, około 4 hektarów ziemi. Starsze siostry, przede wszystkim bo mama szła do pracy, Zwykle oczywiście to była praca w okresie żniw i tak dalej. I ja jako właśnie, może z jednej strony, no, że pierwszy syn, ale często starsze siostry albo też pracowały, ale w różnych tam zakładach państwowych. Natomiast ja chodziłem z mamą na żniwa, gdzie trzeba było wiązać snopki, gdzie trzeba było wozić te snopki do stodoły i tak dalej, i tak dalej. Także ostatnie wakacje, pamiętam, przed studiami, kiedy dostałem się na Wojskową Akademię Medyczną, to po prostu się cieszyłem, że wreszcie idę z domu i nie będę musiał ciężko pracować.
<laughs> A skąd pomysł, że właśnie medycyna?
A to też taka trochę można powiedzieć tak, że pierwsze spotkanie ze szpitalem, jak nasz kolega siatkarz, bo ja grałem w siatkówkę wyczynowo tutaj nazywa się Budowlanie Lipno, ale w zasadzie wszyscy zawodnicy to byli z naszego liceum ogólnokształcącego w Lipnie. I nasz kolega poparzył się, już nie pamiętam, czy to były Andrzejki, coś takiego w każdym razie. I pierwszy mój widok w szpitalu był taki, że po prostu zemdlałem, jak go zobaczyłem. <laughs> Więc wszystko wskazywało na to, no właśnie, po co medycyna? Natomiast ja tutaj w liceum chodziłem do klasy matematyczno-fizycznej. No i w czwartej klasie, znaczy ja w ogóle się miałem wybrać na Akademię Wychowania Fizycznego. Ze względu na sport, zresztą grałem w tenisa stołowego, w piłkę ręczną, z kolei w kikole. <clears throat> No ale koledzy jechali na badania do Torunia i do szkół wojskowych. No i ja tak pojechałem, w ogóle ledwo przez te badania przeszedłem, bo byłem bardzo niski, miałem to chyba 1,54 m. Tam chyba decydował centymetr, odnośnie są pewne normy, gdzie przyjmują na żołnierza potem zawodowego, są przepisy. No ale pan pułkownik mówi, nie, on jeszcze urośnie, już ma pół roku tego. No i te badania przeszedłem. No później to się stało tak szybko, że pojechałem na egzaminy i już zapomniałem o Akademii Wychowania Fizycznego. Co prawda, będąc na czwartym roku, bardzo poważnie myślałem jeszcze, czy nie robić tego kierunku. Ale myślę, że w życiu się nie można rozdwoić i uważam, że tak samo tutaj byłoby to, jestem przeciwnikiem, jak niektórzy w tej chwili mówią, że drugi kierunek robią i tak dalej, i tak dalej. Chyba że to jest kierunek bardzo pokrewny, zbliżony, to ma jakiś sens. Natomiast jeśli ktoś chce odnieść sukces, mnie zawsze Bardzo wysoko oceniałem ludzi, właśnie sportowców wyczynowych i na przykład wielkich ludzi, naukowców, ludzi tego, no niestety z tym sportem w zasadzie można powiedzieć, że skończyłem, no jak zacząłem studiować, czyli po 19 roku życia praktycznie to przestałem zarówno trenować piłkę ręczną, jak i siatkową, tenis stołowy i tak dalej.
Jest pan wielkim autorytetem, jeśli chodzi o pańską specjalizację, otolaryngologia. Proszę mi powiedzieć, dlaczego akurat to pana zainteresowało?
Znaczy, jak bardzo chciałem robić coś zabiegowego, w sensie specjalizację zabiegową, ale nie dużą chirurgię, typu chirurgia ogólna, czy tam torakochirurgia, czy chirurgia, jeśli chodzi o ortopedyczna i tak dalej. Więc wchodziła w rachubę albo okulistyka, albo laryngologia. Co prawda jeszcze będąc na studiach byłem na obozie, gdzie pracowałem z okulistą, nawet mi się to podobało, nawet miałem pierwsze sukcesy, bo tylko student ciało usuwałem tam z rogówki i tak dalej. Natomiast trafiłem po studiach do jednostki w Grudziądzu. W Grudziądzu był szpital wtedy jeszcze wojskowy, dosłownie po przeciwnej stronie szpitala była moja jednostka. I był tam bardzo dobry ordynator laryngologii. I to chyba była główna przyczyna, że jeśli chciałem coś robić, to już o kogoś się nauczę. Ja zawsze bardzo ceniłem też na przykład matematykę w liceum tutaj. Był taki pan profesor Kiniorski, nie wiem, chyba już nie żyje z tego co wiem i tak dalej. I on mi bardzo, byłem z nim zafascynowany, ponieważ był tak, leworęcznym i lewą ręką rozwiązywał jakieś tam równanie, a prawą pisał jednocześnie wzór jaki podstawia. No, fenomen. <laughs> Więc zawsze i powiem tak, że ale pomimo to, że był krótki epizod z tym sportem, sport mi bardzo pomógł. Nauczył mnie pewności, a przede wszystkim podejmowania szybkich decyzji. Nie wiem, ale chyba jestem jednym z wyjątków takich, że nie odłożę żadnej sprawy, już nie mówiąc ludzkiej, że ktoś mówi tak, dobrze, porozmawiamy sobie za 2-3 dni. Nie, ja od razu podejmuję decyzję. Powiem tak, że oczywiście, że to nie jest tak, że wszystkie decyzje są bardzo trafne, tego i tak dalej, ale z reguły rzadko się mylę.
A proszę powiedzieć, jak sobie pan radzi, bo to taka trochę zegarmistrzowska robota, jeżeli chodzi o wszelkie zabiegi związane z uszami.
No więc mówię, cały czas po prostu trzeba trafić dobrze na szkołę daną. To znaczy ja trafiłem dobrze, bo właśnie specjalizacja z laryngologii w Grudziądzu robiłem u takiego pana doktora Stankiewicza, zresztą jego syn jest profesorem też laryngologii, ale w Gdańsku. Zresztą takie same imię ma, Czesław i Czesław.
I ja już tam będąc w Grudziądzu, to tak, po pierwsze, jechałem do Łodzi, przywoziłem sobie kości skroniowe pobrane tam podczas sekcji i tak dalej. Wtedy były dłuta, na przykład dłutowania do operacji ucha, gdzie teraz to są frezy, gdzie się frezuje i tak dalej, i tak dalej. Więc całkowicie inna technika. I ja już pamiętam, że wtedy jeszcze były specjalizacje dwustopniowe, pierwszy i drugi stopień, więc pierwszy stopień właśnie, ja robiłem więcej niż ci, którzy byli po drugim stopniu. Czyli inaczej mówiąc, zawsze mówiłem, że dobrego rzemiosła trzeba się nauczyć nie w klinice, tylko na porządnym oddziale, gdzie jest dobra szkoła.
Ale na porządnym oddziale
No, gdzie jest dobre rzemiosło.
rzadko zostaje się profesorem.
No zgadza się, ale
Czyli jednak ta praca naukowa cały czas była przez pana prowadzona, tak?
znaczy, no ja mam...
A co tak pana pchało do tego, żeby iść dalej właśnie, żeby nie zadowolić się tytułem lekarza medycyny, doktora, tylko
Znaczy, powiem tak, że pewne rzeczy mi łatwo przychodziły, to jest po pierwsze. Zresztą
tacy zdolni rodzą się w kikole podobno, tak?
jak każdy ma marzenie i tak dalej. No na przykład ja doktorat zrobiłem w stanie wojennym. Czyli dosłownie 2 lata po studiach, mając lat 27. Habilitację miałem cel taki, że muszę zrobić w wieku chrystusowym, czyli 33 lata. I miałem habilitację. Tylko był problem właśnie taki, że ja byłem bezpartyjny. No i oczywiście tą habilitację mi, krótko mówiąc, przeszkodzono mi. Dlatego jak zrobiłem w wieku, bo to 33 i zrobiłem, mając 39 lat, tą samą habilitację, gdzie jeszcze część rzeczy nawet po prostu usunąłem, to ja odebrałem to nie jako sukces, tylko porażkę i nabrałem jeszcze większej pokory do nauki, bo uważałem, że nauka nigdy nie zdradzi. I po raz pierwszy mnie nauka zdradziła w tym momencie.
Ale ta nauka to wymagała mnóstwo czasu. Czy musiał pan coś poświęcić? Dlatego, że pan no jednak mnóstwo czasu poświęcał nie tylko na pracę, ale i na naukę.
To znaczy, ja powiem tak, ponieważ ja w 2003 roku odszedłem na emeryturę, ponieważ ja byłem w stopniu pułkownika pełnego i wtedy byłem, jak wam Wojskowa Akademia Medyczna łączyła się z Akademią Medyczną Łódzką, to miałem funkcję prodziekana. Więc miałem wysoką tak zwaną grupę i tak dalej. I ja już od 13 lat pobieram emeryturę wojskową. Wcale nie niską. Ale zaskoczę jeszcze panią więcej, że ja pomimo to, że mam funkcję, czy w ogóle byłem przez dwie kadencje dziekanem Wydziału Fizjoterapii. W ogóle tworzyłem ten wydział.
Teraz jak zostałem dziekanem, znaczy w ogóle znowu było wyzwanie do mnie, bo byłem w ostatniej kadencji tak zwanym senatorem, członkiem Senatu, no i zaczęło się głośno mówić, że nam chcą zlikwidować wydział. No i to był mój cel, że muszę zostać dziekanem, koniecznie. Zresztą wybory jak były, to no, na 100 osób ponad 70 głosów otrzymałem na około 100, bo tam studenci głosują i tak dalej. Żebym nie zgubił wątku teraz odnośnie tego. I teraz mam funkcję właśnie dziekana, już 2 lata, za 2 lata będą, niecałe za 2 lata będą wybory. Jestem kierownikiem kliniki. Pracuję jeszcze na pół etatu w Uniwersytecie Łódzkim na kierunku logopedia z audiologią, a pracuję dlatego, że zmarł profesor, który no, był bardzo związany i ten kierunek w ogóle on utworzył. No i tak no, miałem pewne jakby, no, znowu jakieś zadanie wobec niego, że on nie żyje i ten kierunek by upadł. No i po prostu dla mnie to jest oczywiście uciążliwe, bo na przykład tam nie ma tak, że ponieważ profesor to nie musi prowadzić zajęć. Nie, właśnie tam prowadzę zajęcia. Ja muszę w ciągu roku wyrobić 110 godzin. W tym semestrze pewnie wyrobiłem, o ile pamiętam, to gdzieś około chyba 30. Natomiast teraz w tym semestrze, od wtorku dosłownie najbliższego, będą przychodzili studenci na tak zwane ćwiczenia do kliniki tam do mnie i każdy wtorek mam zajęty aż do końca, nie, do połowy czerwca.
A proszę powiedzieć, jak w takim razie wygląda pana takie prywatne życie? Czy pozostaje czas dla rodziny, na hobby, na te wszystkie sprawy?
Wstaję przed szóstą, bo jeszcze mam obowiązki, że muszę wyjść z pieskiem na spacer. W pracy już jestem o godzinie 7 rano. Najlepsza godzina dla mnie do pracy to jest między 7 a 8. Mało tego, tak jest.
Czyli skowronek, nie sowa.
I ja pracuję różnie, bo też mam tam, pracuję w takich dwóch gabinetach lekarskich, takich prywatnych, ale nie są to moje gabinety, tylko kogoś. I zwykle kończę pracę 16, 17. I ja już w domu nie pracuję, w sensie ani naukowym, ani takim. Praktycznie to pozostaje albo od czasu do czasu na jakiś tam basen przejść, żeby popływać, albo po prostu, jak to żona mówi, oglądanie telewizji. W ogóle <laughs> jestem fanem sportu, dlatego że uprawiałem i większość czasu to są programy sportowe.
To macie chyba dwa telewizory.
To telewizorów mamy 4.
A dzieci pan posiada?
Tak, no właśnie, mam 3 córki.
Najstarsza skończyła...
Czyli jeszcze tylko 3 i będzie syn.
Nie, no musiał, przepraszam bardzo, ale dzisiaj są walentynki i nie chcę o tym mówić, to musiał zmienić żonę. A raczej nie, my jesteśmy małżeństwem już w tym roku mija 35 lat. Natomiast najstarsza córka od 10 lat jest w Londynie. Także dwa razy do roku to jeździmy do Londynu. Ona skończyła fizjoterapię, ale pracuje w banku, tak właśnie.
Tak się teraz życie tej młodzieży układa.
Średnia córka jest w Łodzi. Się cieszę, bo urodziła dwóch synów, także mamy dwóch wnuków. A najstarsza jest w ciąży. Będzie rodziła koniec marca. No i najmłodsza, która ma 17 lat i mieszka z nami. Pierwsza, która mówi, że tato, ja idę na medycynę.
No proszę.
I dlatego chodzi na korepetycje, jest tak ambitna, że mówię, bo pani redaktor pytała się często, jak to łatwo i tak dalej, i tak dalej. Przede wszystkim trzeba mieć cele jakieś w życiu. Ja nie jestem zwolennikiem też na siłę, żeby coś robić i tak dalej. Często jako dziekan, teraz taką też anegdotkę opowiem, byłem na egzaminie takim komisyjnym studenta z fizjoterapii z anatomii. No i słyszę, że on tak zamiennie mówi, ręka, kończyna górna i tak dalej. Ja mówię, kolego, niech pan powie, gdzie jest ręka, gdzie jest kończyna górna. A on mówi do mnie tak, pan dziekan chyba ściemnia, mówiąc językiem takim młodzieżowym, przecież to jest to samo. I mówię, kolego, nie, no ręka to jest dotąd, a kończyna górna to jest całość. No i oczywiście pan profesor z tej anatomii postawił mu ocenę niedostateczną z tego egzaminu. Ten chłopak się w ogóle nie przejął tym, a mówi, tata, chciałbym, żebym poszedł na tą fizjoterapię. Za 2 miesiące przyszedł mi podziękować, że dobrze się stało, że oblał ten egzamin. Także, wie pani, w życiu nieraz bywa porażka, może się okazać sukcesem w pewnym stopniu, że ktoś zmienił i tak dalej. Natomiast jeszcze jeśli chodzi, mówię, że bardzo dużo mi sport pomógł, ale w ogóle uważam w tej chwili jako dziekan, jako długoletni kierownik kliniki i tak dalej, że nauczanie medycyny nadal u nas jest sprzed 40 lat. Po pierwsze, studenci powinni mieć mniej zajęć. Studenta trzeba nauczyć wyciągać wnioski. Znaczy w ogóle dla mnie sprawdzają się osoby, które właśnie skończyły matematykę, fizykę, bo one logicznie myślą.
Także jak ktoś mówi, że lekarz to musi być humanista. Nie, humanizm się nauczy. Od pacjenta, od innych rzeczy i tak dalej, od ludzi. Natomiast tutaj mówię, logiczne myślenie. Nie da się opanować tak rozległego materiału, czy z anatomii, czy z fizjologii i tak dalej, czy z jakiegoś zakresu. I dlatego ja na przykład teraz zakończyłem egzamin z laryngologii dla studentów szóstego roku. Natomiast studentów zapraszam sobie na godzinę 7 właśnie, do godziny 8, ale 3, 4. I pytania, jakie zadaję, to nie w sensie takim, że proszę mi powiedzieć, omówić na przykład anginę. O, z mojej działki tak. Nie, ja po prostu mówię tak, że przychodzi, zależy, czy są studenci, czy studentki i tak dalej, przychodzi młoda kobieta, lat 35, która...
Czyli baba do lekarza, tak? <laughs> Przychodzi do lekarza.
Tak, ale nie, opisowo mówię, że bolało ją gardło, od 2 dni ma szczękościsk, nie może nic jeść, gorączki i tak dalej.
Rozumiem.
O czym kolego czy koleżanko pani pomyśli i tak dalej. No to jak ktoś jest bystry, to mówi tak. Panie że prawdopodobnie powikłana angina w postaci szczękościsku i tak dalej. No i potem rozwijamy temat. No dobrze, ale jak pani czy pan zbada, jak ma szczękościsk i tak dalej, jeżeli można włożyć palca. No i zaczynają się schody. No to co? No to trzeba, no chyba trzeba znieczulić, znaczy spowodować zwiotczenie mięśni i tak dalej. No tak mówię, ale co na siłę, żeby doszło do jakichś zmian w stawach skroniowo-żuchwowych i tak dalej. No nie, no to ja już nie wiem. No to ja mówię tak, no nie, są przypadki takie, że trzeba nawet w miejscowym znieczuleniu, gdyby był szczękościsk, nie da się tam dojść do gardła, jeszcze może być ropień, gdzie trzeba to usunąć i tak dalej, naciąć. To mówię nawet zabieg taki ratujący życie, w sensie takim, że trzeba zrobić otwór w tchawicy, czy tak zwaną tracheotomię, zaintubować dopiero. Często wiele zabiegów tak się zaczyna, jako ja nazywam, jako przedbieg przed głównym zabiegiem, no bo jeśli operacja dotyczy czy krtani, tak jak u nas klinika też się zajmuje onkologią laryngologiczną, czy też jakaś zmiana nowotworowa jamy ustnej i tak dalej, no to musi być pole wolne do operowania. I to jest właśnie myślenie studenta, że przyjdzie pacjent, to żeby, bo pacjent często pyta się, panie doktorze, a jak to będzie wyglądało? I tak dalej, i tak dalej. I ja powiem tak, że jestem przeciwnikiem uczenia się z książek do egzaminu. Znaczy, no, trzeba poczytać, prawda, ale nie na zasadzie takiej, że on czyta od do i mówi, no ja wszystko wiem i tak dalej. Wyjdzie po egzaminie i za parę godzin już nie będzie pamiętał pewnych rzeczy. Więc Łączenie pewnych faktów. Właśnie to nie jest takie właśnie przypadkowe, żeby pobudzić wyobraźnię. Młoda kobieta, bramkarz Widzewa został kopnięty w szyję, dusi się i tak dalej. Co kolega zrobi? Żeby wprowadzić tak zwany nastrój, coś, co może się dziać naturalnie, prawda? A nie tam książkowo. Książkowo to jest w ogóle niepraktycznie.
Z wielką pasją opowiada pan o tej medycynie, a proszę mi powiedzieć, czy to właśnie ta pasja sprawiła, że pański młodszy brat poszedł w pańskie ślady?
Myślę, że tak. Myślę, że tak, dlatego że on skończył takie dwuletnie studium analityczne i zaczął pracować tutaj w szpitalu w Lipnie jako analityk. I ja go namówiłem, żeby właśnie zdawał i na Wojskową Akademię Medyczną i on jest 11 lat ode mnie młodszy. W tej chwili już też nie jest lekarzem wojskowym, bo już jest na wcześniejszej tak zwanej niepełnej emeryturze i pracuje jako ordynatorem oddziału ratowniczego tak zwanego SOR-u w Brodnicy. Także niedaleko.
A proszę mi powiedzieć, czy często pan odwiedza rodzinne strony?
Ja w ogóle mam tu na Ojcowiźnie domek. Nie w górach, nie nad morzem, tylko mam po prostu z tych czterech paru hektarów został średni brat, no, sam tam mieszka w domu i właśnie ta moja działka 1028 metrów kwadratowych, czyli 10 taka arowa. Mało tego, większość tej ziemi, bo oczywiście no, nie da się ukryć, że byłem jeszcze, jak mama żyła, to byłem takim no, oczkiem całej rodziny i większość tej ziemi chciał kupić człowiek, który ma zakład, nie będę mówił nazwiska i tak dalej. I ja po prostu sprzedałem wójtowi naszemu, tylko nie temu, jeszcze poprzedni był wójt, po to, że miała być budowana tam, miało być budowane gimnazjum. I wczoraj spotkaliśmy się z wójtem, no bo w zasadzie nie było okazji w roku poprzednim. Ja byłem bardzo krótko tutaj, przed świętami w zasadzie byłem, bo na święto pojechaliśmy do Londynu, do córki. I wczoraj jak spotkaliśmy się z wójtem, ja mówię, że jesteśmy po imieniu. Panie Józefie czy Józefie, jesteś dobrym gospodarzem, ale mówię, jak wybudujesz gimnazjum, to będziesz zasłużony dla Kikoła. On zaczął oczywiście poważnie, mówi, no jeszcze są pewne środki, czy unijne i tak dalej. I jedyna szansa tego, mało tego, na tej ziemi teraz jest jakieś boisko w tej chwili do piłki tej nożnej.
Ale tam jest pewnie ponad 2 hektary tej ziemi, że jeszcze do tego powinno się zbudować jakiś basen. I mówi, wtedy jest ładna hala w Kikole, oczywiście Orlik, gdzie jak wnuk przyjeżdża, zwłaszcza ten starszy, bo on ma już 3 lata, no to w ubiegłe wakacje, no to od rana do wieczora na Orliku z nim chodziłem, graliśmy w piłkę nożną, bo bardzo lubi grać.
Ja już mam genialny plan. To będzie gimnazjum imienia Jurka Olszewskiego. <laughs> Dziękuję, panie profesorze, bardzo za to spotkanie. Dziękuję serdecznie państwu i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.
Że siódme dziecko w rodzinie, pierwszy chłopak, 6 starszych sióstr.
No i później jeszcze była jedna siostra i jeszcze po tej siostrze dwóch braci. Zresztą najmłodszy brat też skończył, jest absolwentem Wojskowej Akademii Medycznej, skończył studia lekarskie.
No to gratuluję, bo właśnie można by przypuszczać, że będzie pan bardzo rozpuszczonym dzieckiem, a tymczasem okazuje się, że jednak zupełnie inaczej się stało.
To znaczy, pani redaktor, no, w tamtych czasach, ja chyba ze Kikoła i mam kilka takich publikacji, że w końcu już dałem sobie spokój i już nie wprowadzałem z błędu redaktora, który tą pracę tam przyjmował i tak dalej. Także to było trochę dla mnie takie bardzo wesołe, ale też często w urzędach spotykałem się, że przedstawiałem się, że Jurek Olszewski, ale pani w urzędzie pisze Jerzy. Ja mówię, przepraszam, Jurek, jak to Jurek? No i
Jurek, po prostu. I tym się pan różni od wszystkich innych Jerzych tego świata. Panie profesorze, ale można by przypuszczać, nasze spotkanie nie jest tak zupełnie przypadkowe, ponieważ słyszałam o panu już od dość dawna. Jest pan dumą swojej miejscowości, a mianowicie Kikoła, podlipnowskiego Kikoła. Ale zacznijmy od tego pana oryginalnego imienia. Dlaczego nie Jerzy, a Jurek?
powód jest taki, że jestem siódmym dzieckiem w kolejności, ale pierwszym synem. To byłem tak szczęśliwy, że po prostu w urzędzie stanu cywilnego podał zdrobniale imię Jurek, a nie Jerzy.
Wyczekiwanym.
No i tak się stało, że na początku, kiedy byłem jeszcze uczniem szkoły podstawowej, średniej, to nie przeszkadzało, ale kiedy skończyłem studia, zacząłem publikować różne prace, artykuły, to i jednym z głównych zarzutów to było tak, dlaczego pan tak sobie zdrobniale pisze tutaj pracy i często mi zmieniano to imię na Jerzy.
Mam dzisiaj wielką przyjemność przedstawić Państwu pana profesora Jurka Olszewskiego. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani.
Dziekana Wydziału Wojskowo-Lekarskiego Akademii Medycznej w Łodzi.